Cześć, tu Marta z Korallo. Witam Cię serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. Lato to idealny moment, aby skorzystać z koralików drobnych. Lekkie, kolorowe i pełne możliwości. Dziś przygotowałam trzy inspiracje właśnie z drobnych koralików. To świetny materiał zarówno dla początkujących, jak i dla tych, co lubią zabawę w detale. Stworzę z nich bardzo proste projekty typu bransoletka na gumce, jak i te bardziej skomplikowane jak bransoletki na krośnie czy okazałe lariaty wykonane na szydełku. Możesz dowolnie zmieniać kolory czy dodatki, aby dopasować projekt do swojego stylu. W opisie filmu jak zawsze znajdziesz spis wszystkich produktów, aby było łatwiej Ci zacząć. To co? Zaczynamy! Na początek szybki i prosty projekt, który świetnie sprawdzi się latem. Bransoletka na gumce silikonowej. Wykorzystam japońskie koraliki matsuno w delikatnym pudrowo-różowym odcieniu oraz hematyt w kształcie kostki, która doda całości odrobinu połysku i nowoczesności. Dodatkowo użyję parę kuleczek ze stali chirurgicznej jako przekładek. Gumka ma okrągły przekrój i grubość zero przecinek cztery milimetra, dzięki czemu bransoletka jest elastyczna i wygodna w noszeniu. Łatwo też ją wykonasz, jeśli jesteś początkująca. To subtelny dodatek, który możesz nosić solo albo zestawić z innymi bransoletkami w stylu mix and match. Na początek potrzebujemy kawałek gumki silikonowej. Ja odcinam zwykle około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów długości, tak żeby mi się swobodnie nawlekało. Zaczniemy od nawleczenia około trzech centymetrów kostek z hematytu. Kostki z hematytu mają tutaj sporą dziurkę, więc łatwo schowamy na koniec w nich supełek. I przejdę do nawlekania koralików matsuno. Są to koraliki cylindryczne, fajne nie tylko do prostych bransoletek, ale również do plecionek, zwłaszcza na krosno. Co jakiś czas będę dodawać złote koraliki ze stali chirurgicznej. Sprawdzę teraz długość nawleczonych koralików.
Bransoletkę robię na nadgarstek o obwodzie szesnastu centymetrów, więc całość powinna mieć nieco więcej niż szesnaście centymetrów, takie szesnaście centymetrów i milimetr dwa, ponieważ te koraliki są drobne i nie będą odstawały od nad, zbytnio od nadgarstka. Widzę, że jeszcze trochę mi brakuje, więc dodam po prostu z drugiej strony jedną kosteczkę złotą, żeby już nie musieć na nowo nawlekać koralików matsuno. Jak widzisz, użyłam czterech koralików złotych. Możesz ich dodać zdecydowanie więcej, jeżeli tak wolisz. Przejdziemy teraz do zawiązania supełka. Oba końce kierujemy w tą samą stronę i zawiązujemy supełek. Przesuwamy go delikatnie w dół. Końce teraz rozszerzamy. Supełek zejdzie do samego końca i sprężystym ruchem naciągamy supełek, zaciskając go. Warto sobie rozszerzyć trochę tutaj gumkę, złapać za wszystkie cztery końce i zawiązujemy jeden klasyczny supełek zabezpieczający całość. Nadmiar gumki odcinamy, zostawiamy wąsiki na około jednego milimetra i supełek ukryjemy w, w koraliku z hematytu. Supełek schowany i bransoletka jest już gotowa. Druga inspiracja to coś bardziej osobistego. Bransoletka z ukrytą wiadomością zapisaną za pomocą alfabetu Morsa. Wykonam ją na trwałej lince japońskiej i połączę ją z koralikami Toho w trzech kolorach. Turkusowym, który będzie odpowiadał za kropki, złotym, który będzie odpowiadał za kreski oraz z kolorem czarnym, który będzie pełnił rolę koloru bazowego. Będzie też rozdzielał poszczególne znaki w zakodowanym słowie. To świetny sposób na stworzenie biżuterii z przesłaniem. Możesz zakodować imię, ważne słowo albo krótką sentencję znaną tylko Tobie. Bransoletka będzie zakończona przedłużką, oraz wygodnym zapięciem w formie karabinczyka. Dzięki temu będzie można bez problemu regulować długość bransoletki. Bransoletka będzie minimalistyczna, symboliczna, a do tego pełna znaczenia. Będę używała tutaj łapaczek bocznych, więc mogę sobie pozwolić zacząć nawlekanie od napisu. Dzięki temu będę mogła umieścić go centralnie po środku, ponieważ będę wiedziała, ile on mi zajmie miejsca. Więc zaczynam od nawlekania mojej ukrytej wiadomości. Nie zdradzę Wam jej treści, bo liczę na to, że w komentarzu powiecie, co jest tutaj napisane. Wiadomość mam już zakodowaną. Zmierzę sobie teraz jej długość i ma ona niecałe pięć centymetrów, a chciałabym, aby długość mojej bransoletki nie przekroczyła szesnastu centymetrów. Półtorej centymetra odejmuję o, na zakończenie linki i na zapięcie, więc zostaje mi czternaście i pół centymetra. Odejmuję od tego pięć centymetrów, które zajęły, zajął mi napis, więc zostaje mi dziewięć i pół centymetra. Jak podzielimy sobie to na dwa, wychodzi niecałe pięć centymetrów, czyli powiedzmy takie cztery i osiem dziesiątych centymetra. Z każdej strony nawlekę właśnie taką długość koralików w czarnym kolorze. Całość mam już nawleczoną. Możecie teraz podejrzeć napis, yy, i spróbować go odszyfrować. Dajcie znać w komentarzu, jaki napis tutaj widzicie. A my przejdziemy teraz już do wykończenia linki z każdej strony. Sposób będzie analogiczny i z jednej, i z drugiej strony. Nawlekam najpierw koralik. Tutaj akurat użyłam srebrnej kuleczki, ponieważ ona będzie zakryta, więc nie będzie nic widać. Zaciskam. Nie odcinam nadmiaru linki, ponieważ będzie to dodatkowe zabezpieczenie przed jej wysunięciem. Składam ją tutaj na pół, tuż przy mojej kuleczce, która posłużyła za zacisk, i wkładam zacisk do łapaczki. I zamykam.
Pilnuję, aby linka przechodziła przez tutaj dziurkę, którą zaraz Wam pokażę z bliska, żeby nie zacisnąć łapaczki właśnie na lince. O. Tutaj jest dziurka wychodząca z brzuszka naszej łapaczki i pilnujemy właśnie, żeby tam wychodziła linka, żeby nie zacisnąć jej gdzieś tutaj z boku. Będzie to wtedy wyglądało nieestetycznie. Na tą linkę i na ten koniec linki nawlekę, przesunę nawleczone już koraliki. I tą końcówkę chowam w koralikach. Biorę kolejny zacisk, a w zasadzie kuleczkę, która posłuży jako zacisk. Wsuwam ją na dół i będę ją zaciskać. Pamiętaj, aby zacisnąć ją w odległości około milimetra do dwóch nad koralikami. Także upewnij się, że wszystkie koraliki są zsunięte do łapaczki, którą już wykończyliśmy poprzedni koniec. Złap kuleczkę, która posłuży jako zacisk w szczypce i unieś ją nieznacznie do góry, właśnie na wysokość mniej więcej jednego milimetra i tam ją zaciśnij. Dzięki temu bez problemu zmieścisz się z łapaczką, jak również koraliki będą miały miejsce, żeby swobodnie się układać. Nie będą miały za ciasno. Jakbyśmy zacisnęli je bardzo mocno, koraliki zaczęłyby się przesuwać, bransoletka się by falowała i brzydko się układała. Zanim odetnę końcówkę, przejdę przez kilka koralików i tym sposobem złożę linkę na pół tuż przy moim, mojej kuleczce zaciskowej. Biorę łapaczkę, nakładam ją na zacisk i tak samo zaciskam. Analogicznie pilnuję, żeby linka wychodziła z dziurki w łapaczce po złożeniu, żeby nie była nigdzie zaciśnięta. Łapaczkę zaciskam dokładnie, żeby nie zostawić tutaj żadnej luki.
Nadmiar linki odcinam i dodam zapięcie oraz przedłużkę. Klasycznie użyjemy do tego kółeczek zaciskowych. Ponieważ mam delikatny wzór bransoletki, użyję nieco mniejszych kółeczek. Tutaj akurat mam kółeczka cztery milimetry. Druga bransoletka jest już gotowa. Trzecia propozycja to lekka i energetyczna bransoletka na sznurku z regulowanym zapięciem typu stoper. Jej centralnym elementem są matowe koraliki Toho, które nawleczone zostaną na szpileczkę. Szpilkę możecie z powodzeniem zastąpić drucikiem o grubości osiemdziesiąt milimetra. Ta forma świetnie wpisuje się w letnie trendy i sprawdzi się zarówno solo, jak i w zestawie z innymi bransoletkami. A dzięki regulacji możesz łatwo dopasować ją do swojego nadgarstka, a kolory dodadzą każdej stylizacji energii i charakteru. Zacznijmy od przygotowania elementu ozdobnego, czyli koralików nawleczonych tutaj akurat na szpilkę. Ze szpilki odcinamy łepek i przejdziemy do zakręcenia lupika. Od tego momentu, jeżeli używasz drucika, będziesz postępować tak samo. Czyli zaczynamy od zakręcenia lupika. Postaraj się, aby nie był on zbyt duży. Ja dlatego używam końcówki tutaj szczypiec. I na samym końcu zakręcam lupik. Lupik docisnę szczypcami i na tak przygotowaną szpilkę bądź drucik zaczynam nawlekanie. Zacznę od złotej kuleczki i zacznę nawlekać koraliki. Kolejność jest naprawdę dowolna. Możesz tutaj długość elementu ozdobnego dopasować do swoich potrzeb. Ja używałam szpilki o długości pięciu centymetrów i kawałek będę musiała jeszcze odciąć. Możesz, sugeruję, żeby wzór nie przekraczał długości trzech centymetrów. Wtedy ładnie się będzie tutaj układał na nadgarstku. I przechodzimy do zakręcenia lupika z drugiej strony. Odginamy sobie szpilkę na, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Nadmiar odcinamy. Zostawiam sobie około sześciu milimetrów.
długości, żeby zakręcić lupik szczypcami i wyrównam sobie szpilkę. Chodzi o to, żeby lupiki były obydwa na płasko, skierowane w tą samą stronę. Ozdobny element gotowy. Pora na doczepienie sznurka. Mam tutaj dwa kawałki sznurka nylonowego o grubości pół milimetra i o długości czterdziestu centymetrów. Końcówką przechodzę przez lupik. Składam tutaj sznurek na pół. Wyrównuję sobie tutaj końce i zawiążę tutaj supełek, który będzie przylegał do lupika. Dzięki temu sznureczek będzie w jednym miejscu. Z drugiej strony doczepiam sznurek w ten sam sposób. Pora teraz na przełożenie wszystkich końcówek sznurka przez stoper. Pomocna do tego będzie igła z dużym oczkiem, czyli typu Big Eye. Przejdę każdym sznureczkiem osobno. Przy przechodzeniu z kolejnym sznureczkiem ważne jest, żeby pilnować, aby igła nie wbiła się w sznurek. Inaczej będzie on zaciągnięty i nie będzie już wyglądał estetycznie. Wszystkimi końcówkami sznurka przejdę w tą samą stronę. Jak widzicie, łapię sobie tutaj sznureczek i naciągam go, układając stoper na palcu. Łatwiej jest mi wtedy wycelować w tą mikroskopijną dziurkę i mieć kontrolę nad tym, aby nie wbić się igłą w sznurek. Na początku silikon w stoperze będzie stawiał opór przy przeciąganiu sznurka. Jest to normalne, ponieważ silikon musi się nieco wyrobić, jednocześnie mocno trzymając sznurki, aby się sam nie przesuwał. Więc nie bójcie się porządnie pociągnąć przy przekładaniu igły ze sznurkiem przez stoper. Jak widzicie, przy, przy przeciąganiu igły ze sznurkiem pomaga mi, pomagają mi szczypce. Igła potrafi się ślizgać w palcach, a szczypcami mocno jestem w stanie ją złapać. Przesuwam stoper nieco w górę i wyrównuję długość wszystkich sznureczków, tak żeby były one równo napięte. Dopasuję sobie teraz długość do mojej dłoni, tak żebym miała luz przy przechodzeniu przez rękę i żeby końcówki sznurka nie były zbyt długie.
Ale co zrobić, kiedy nie mamy możliwości zmierzenia takiej bransoletki na swojej dłoni? Wystarczy wziąć centymetr i zmierzyć obwód dłoni w jej najszerszym punkcie, czyli tutaj. I mam tutaj około dwudziestu centymetrów. Wystarczy sobie teraz zmierzyć, żeby mieć około dwadzieścia jeden centymetrów długości tej części bransoletki. Ja robię to w ten sposób, że przykładam sobie centymetr do jednej części bransoletki przy stoperze i mierzę sobie teraz na okrętkę. I mam tutaj długość około dwudziestu jeden centymetrów, czyli wszystko się zgadza. Przejdziemy do wykończenia końcówek. Każdą końcówkę wykończymy w ten sam sposób. Około dwóch centymetrów za stoperem zawiązuję supełek. Nakładam złotą kuleczkę i za nią zawiązuję kolejny supełek. Nadmiar sznurka odcinam, zostawiając około milimetra, milimetrowy ogonek. I ten ogonek przypalam i przyklepuję do supełka. Zabezpieczy to naszą końcówkę przed rozwiązaniem się supełka. I tak wykończę kolejne końcówki. I bransoletkę mamy gotową. Mam nadzieję, że te trzy projekty zainspirują Cię do stworzenia własnych, unikalnych bransoletek. Pamiętaj, że Matsuno, Toho czy Miyuki to koraliki, z którymi możesz eksperymentować do woli. Od klasyki po pełne szaleństwo z kolorami. Jeśli któryś z projektów szczególnie przypadł Ci do gustu, daj znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Pamiętaj również o subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Dziękuję Ci za obecność i do zobaczenia.